Witajcie kochani widzowie, to Meri.
I Mario. No i witamy Was na poniedziałkowym miksie. Tym razem mamy super mega pensję, Big Zdrap, gruby portfel, rubinowa, druga pensja i czas na premię. Takie sobie wybraliśmy na dzisiejszą rozgrywkę z Lotto.
Zobaczymy, co na tym podziale przyniesie. Czy jak będzie pusto, czy będzie taki cały tydzień? <laughs>
No bo weekend no raczej nie należał do grubego portfela, chyba że dla Lotto.
No nie, niestety. No.
Także zobaczymy, może się trochę odmieni i coś tutaj uda nam się dzisiaj wydrapać.
Mamy taką nadzieję, zobaczymy. <laughs> Dobra, zaczynamy.
Żeby nie przedłużać, ja sobie zacznę może od tej rubinowej.
Kochani, tak. No dzisiaj Mario zaczyna.
Zdrapeczka jest z numerem 11. I cóż, co tu się kryje? Na początek 35, 12, 16 i 6. I tego będę tutaj szukał. A co mamy tu poniżej? No 11, tak, blisko.
No. No, <laughs> już się dzieje, już się dzieje.
Kolejny obok, tak. Już się zaczyna.
Tak jest.
8, 4 i 33.
No, teraz nie było.
I drugi rządek, 22, dziewiąteczka, 26, 36 i na koniec siódemka.
7, ale ile tych...
No, czyli rubinowa raczej mało szczęśliwa.
No to zobaczymy czas na premię, może ona będzie łaskawa.
Tym razem. Może tu jaka premia wpadnie?
Tak, kochani, to jest z numerkiem 9. No tutaj szukamy tej sławnej gumeczki, <laughs> czyli klipsa.
Klipsa.
Tak, no to co, zobaczymy, jakie mamy liczby. A ja mam tak 3, 29, 16 i 14. A mamy 18, 8, 27, 25, 17, 13. No i to się nieładnie nie zapowiada. <laughs> 1, 11,
No właśnie.
4 i 32. Czyli tu jest puste. Oczywiście kontrolne się zgadzają, dobra.
Lepiej RB. Lepiej, żeby Lotto swojej passy nie kontynuowało.
<laughs> Nie, ojoj.
Tej dotychczasowej teraz. No i cóż, gruby portfel z numerem 34. Tu sobie poszukamy pliku. A mamy tak 19, 26, 12 i 28.
Żeby chociaż jedna oddała.
A poniżej trójeczka 24, 17, 2 i 27, o, pomiędzy się trafiło.
No.
Wcelowali 13, 32, 29, 36 i 14.
Ojeju.
No to u mnie obie za piątkę puste, a jeszcze Meri ma jedną za piątkę.
To się źle zapowiada. Druga pensja. Druga pensja, niech będzie droga pensja, bogata pensja. <laughs> Z numerkiem czwartym. No i oczywiście tutaj szukamy worka. I przypisano, tak, dobra.
Worka.
Sprawdzamy tych liczby. Ja mam 28, 27, 3 i 11. A worek mnoży?
Nie.
Aha, to ten to nie jest.
Tylko w rubinowej. Niestety wśród tych, co są po 5 zł.
No, 30, 25, 12, 29, no tak, tak to się dzieje.
No tak, z obu stron.
Proszę bardzo. 26, 31, 1, 17, 32 i ostatnia 6.
Czyli tutaj wszystkie po piątkę poległy.
Pusto. Nie wiem, gdzie te są. Nie ma widać. Dobra. Nie ma. No to jak nie ma, to nie ma, to pusto.
No cóż, może uratują draping te po 20. Big Zdrap.
No. <laughs> No oby.
Z numerem 13.
Bo już wątpię.
No, <clears throat> tutaj symboli mnożących jest troszkę więcej, no ale trafić je to nie jest tak prosto. A liczby do odszukania to 15, 25, 33, 37 i 58.
No to powodzenia.
Czy którąś tu uda nam się odszukać? 29, 51, 41, 24, 26, no to tutaj z obu stron. Nie wróżę tu najlepiej. 22, no ale może coś się tu zmieni. 36, 44, 16, oj, oj, 53, 17, 35, 31, 48, 38. No jeszcze dwa rządki zostały, tak więc może 39, 34, 19, 14 i 12.
Matko jedyna.
I tylko ostatni rząd pozostał.
Co się dzieje?
49 nie ma, 57 też nie, 55, 21 i ostatnia to 28.
<laughs> Boże.
Ups.
Ja się boję się tą ostatnią drapę.
Pusto. No to została tylko super mega pensja.
A skąd ty wiesz?
No, bo widzę.
<laughs> Ja chciałam powiedzieć, on już mówi, została tylko super mega pensja. Tak, została. Z numerkiem trzecim. Co my tutaj szukamy?
No, dwa razy super napis, ale...
Aha, ten napis. Te napisy. Czekaj.
Ale ten napis to raczej bym się nie spodziewał.
Będzie tak dobrze? Teraz chyba powinno być ok. Bo być troszeczkę.
O, delikatnie dobrze.
O.
Będzie ok.
Dobra, no to szukamy tych liczb, a mamy co? 39, 2, 34, 22 i 1. No i co, Mario, trzymasz kciuki?
No trzymam, co mi pozostało.
A mamy 44, 48, 18, 42, nie ma 40, no. 15, 26, 47, wszystkie 40 dadzą, 43,
Kompletują po troszku.
9, dostępna 46, 4, no żeby nic, 25, 23, 37, 36, jeszcze dwie linie, 19 nie ma, 24 nie mamy, 21 również, 33 też nie, 35, jeszcze pewnie napis tutaj wskoczy, pewnie, żeby nie było, było jakby nie, 8, 7, 3,
Moglibyśmy tak z 30 trochę lepiej rozwinąć. O.
napis i 30. Uuu. <laughs> Nie wiem, o, tutaj są kontrolne. Także MT. No niestety dzisiaj odcinek od poniedziałek się zaczął tragicznie.
No, czyli kontynuuję tak naprawdę pasję weekendu.
Można powiedzieć.
No ale cóż,
Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie to jutro. Mamy nadzieję, że będzie troszkę lepiej, chociaż
że kolejna próba okaże się trochę szczęśliwsza.
tak, my Wam życzymy wysokich wygranych, tym, którzy trapią. No i oczywiście zapraszamy na nasze kolejne odcinki, kochani. Oby były zdecydowanie lepsze.
Zobaczymy się już wkrótce.
Bo tak, trzymajcie się zdrowo, buziaczki, kochani.
Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!
Pa, pa.